Zapraszam was do następnego odcinka Zagrajmy w Need for Speed Hot Pursuit 2. W tymże odcinku przejdziemy sobie jeden wyścig, który będzie fajny. Wiecie co? Ja wezmę sobie Porszaka. W koloru jest tylko biały. No ale nie będę się kłócił z grą. Czemu taka mała przerwa? Bo po pierwsze nie chciało mi się nagrywać filmów. Na krótki czas miałem wstawić unboxing z Drivera pierwszego. No ale się nie udało, ponieważ materiał się skopcił. Nie mamy okrążeń, więc będzie bardzo fajnie. Ale o co mi chodzi? Sprawdziłem te wszystkie gry na PS1 i PS2 i konsola śmiga zajebiście. To mi się podoba. Jedynie co bym tak naprawdę chciał jeszcze zrobić z grami, to niektóre z nich dać do regeneracji, żeby się nie bać o napęd. Żeby o niego zadbać. A reszta jest praktycznie fenomenalna. Mogę sobie grać bez problemów i jutro już będzie... O cholera. Będzie pierwszy gameplay.
Silver Porsche Carrera GT.
Nie wiem z jakiej gry jeszcze, ale coś tam wymyślę. Coś tam spróbuję wykombinować. O kurde. Ale przygrzmociłem. Nie, nie spychaj mnie tak na ten shooter, kurde. Nie. Dobra. Dzisiaj zacznę na poważnie grać na PS2. W to, co mam po kolei do zagrania i to wystarczy. Żeby się cieszyć. Bo ja nie pamiętam, żebym przy PS2 tak fajnie się bawił. Nie pamiętam takich momentów, nie? No. Zrobię jeszcze film odnośnie DS-a, bo pojawiły się nowe problemy z konsolą, tak.
This is way too dangerous. I'm discontinuing.
I będę musiał je pokazać. Te problemy. I to tyle. Ale dobra, jedziemy.
54 County. I'm gone again.
Nie wiadomo, jak długi będzie ten wyścig.
Vehicle is a silver Porsche Carrera GT.
A zresztą moim zdaniem te wyścigi są nudne, bo się powtarzają po kolei, nie? Tak. Jeden tam będzie gdzieś w tropikach, drugi będzie gdzie jest sceneria jesienna, to już mnie dobija. Jakieś lasy, wzgórza, inne dziwne rzeczy, no masakra, nie?
Jeszcze ci mnie gonią, kurde, z Lamborghini. O nie! Jedź! Kurde, jedź tym Porszakiem. Porszakiem, orszakiem. Ale się wypierdzielił. Bardzo dobrze ci tak. Nie trzeba było mnie spychać. Dziadu.
County, I've lost contact with the vehicle.
Aha, fajnie, że mnie gonisz. Naprawdę. Coś tu jest trochę za głośno. Dobra. No i co więcej, no... Załatwiłem sobie drugą kartę na PS1, bo już nie mam miejsca, gdzie zapisać grę. No i jakoś to będzie. Jakoś sobie poradzimy. I wygrałem! Kurde. Ale super. Tyle punktów dostałem. Uj, o, pierdziele, 70 tysięcy.
Congratulations! You have won the gold medal!
Dobrze. Zajebiście. To mi się podoba. I teraz mamy możliwość przejść to 4 wyścigi w jednym. No właśnie, tylko że jest problem. Momencik, zaraz to rozważymy. To sobie potem zrobimy, ewentualnie pominę to. Natomiast tutaj widzę, że będzie single race, to nawet mi nie będzie przeszkadzać. No dobra, co my tu mamy? Mamy Lamborghini Murcielago albo weźmiemy 911 Turbo. Ciekawe, w jakim kolorze będzie pasować. O, czerwone Porsche i jadziem. Jadziem z koksem. Mało tego, poza tym dam wam taką małą, jakby to powiedzieć, nadzieję na to, że dostanę jakąś nową konsolę. Nie powiem wam jeszcze jaką, ponieważ jest to tajemnica służbowa. Dowiecie się o tym dopiero w przyszłym tygodniu, bo ma ona przyjść tak po prostu. Dowiecie się w swoim czasie. Ja natomiast popierdzielam moim Porsche kultową 911 z takimi dużymi światłami fajnymi. I zobaczymy, jak mi pójdzie, bo już jestem pierwszy. Ty ćwoku, daj mi tutaj no właśnie. Daj mi tu pierwsze miejsce i będę się cieszyć.
O cholera.
County all units attempting to overtake vehicle.
No ja pierdzielę. Ale zwała. Dobra, jedź. Dzięki za przyspieszenie. Co ten znak się tak obracał dziwnie? Kto go tak w ogóle wprawił w taki dziwny ruch? Nie rozumiem. Zresztą, kto to zrozumie? Jak mi jest ciężko zrozumieć. Jeny, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Dobra, nie walnij w policję. Taki powinien być klakson, a nie.
54 County. I've got him again. In pursuit. Vehicle is a red
Ja nie mogę, co się tu dzieje? Nie we mnie, ty flimonie jeden. Ty patrzysz oczami czy uszami? Może dupą? Pewnie tak. Dobra, weź, skończ, skończ. Naprawdę. Ten jak podjeżdża, jak chciałby cukierka dostać ode mnie. Ale przepraszam bardzo, ja nie rozdaję cukierków, ja rozdaję prędkość. Tak, wiem, to zabrzmiało dziwnie. Dobra. Ty szary z przodu, chodź tutaj, bo ci nie idzie.
54 County. This is way too dangerous. I'm discontinuing pursuit.
Jest za bardzo niebezpiecznie, ale jaja.
Vehicle is a yellow sports car.
Copy 19.
Aha, to na ten żółty mówią. Mówią źle. No i dobrze mu tak, no.
27 County.
Jak ze mną zadziera, no to wiadomo, że powinien dostać wciry.
Red Porsche 911 Turbo.
No co ja? No znowu ja.
Helicopter assistance.
Znowu mnie opierdzielają. Co ja im takiego zrobiłem? O ja! Skąd ten helikopter się wziął? Ja pierdziu. A ja dalej jestem drugi, nie może tak być. O, uwaga. Nie! O, ale fuks! O, ale fuks! Ale jadę na farcie. Kurde, centymetry od beczki. Miałbym niezłe akrobacje. Uwaga!
This is getting too dangerous.
Ja pierdzielę.
Terminating pursuit.
Rotor 1 County, I'm heading back to base.
Final lap.
Dobra, teraz gdzie... Jak złapać tamtego? No nie, znowu ten Co ten helikopter robił?
Got him again. Commencing pursuit. Vehicle is a silver Porsche Carrera GT.
Copy 19.
54 County.
Ja pierdzielę, ale się wywalił. Dobra, daj mi pierwsze miejsce, już.
Copy 54.
No nie.
County.
Dobra, daj mi pałeczkę. Ujen.
Clear the hairpin.
Nie bądź...
Local patrol. Roadblock is in place. Clear the hairpin.
Wiadomo kim. Dobra, dawaj. Dawaj mi pierwsze miejsce, dziękuję panu. Bardzo mi to było potrzebne. Już, tak? O nie, blokada była!
Vehicle drove around the roadblock.
O ja pierdzielę. Nie. Szkaplica. Ale zrypałem teraz. Nie. Oj, chyba będę zaczynał od nowa.
He's attempting to lose me.
Oj, zacznę od nowa, jak nic. Przynajmniej muszę od nowa zacząć, bo to nie ma... Ale to już nie ma sensu, senszu. Co wy?
19 County.
Nie.
Commencing pursuit.
Nie. Ja na razie przerywam i do zobaczenia już pod koniec, gdy wszystkich tam wyminę. <laughs> Hahaha, co ty na to, człowieku? Weź ty w ogóle idź spać, bo tylko do tego się nadajesz właściwie. Tak uważam. Weź mi jedź z tym swoim gratem. Oby to było moje ostatnie okrążenie na tej trasie. Z takimi durnymi przeciwnikami, kurde. Oni są bez serca, naprawdę. Klucz do wygrania w ogóle wyścigu w Need for Speedzie jest to, żeby się skupić na drodze, a jak ja pierdzielę czasami coś od rzeczy, to ja nie potrafię się skupić i dlatego wychodzą takie cyrki, jak wychodzą. A teraz patrzcie, jak mi idzie. Jadę sobie spokojnie sielsko, bez żadnych przeszkód, bez żadnego spięcia, bez żadnego przerażenia, a tu jednak policja siup! Koniec tego dobrego, chce mnie zatrzymać. No ale ja sobie z nimi dam radę, spokojnie, kurde. Trzeba to tylko wiedzieć, jak dobrze skręcać, bo jak już mnie smyrnie po dupie, no to już można się wykoleić. I dlatego nie dość, że helikopter się mi tutaj wcina, to jeszcze mam tutaj ostatnie okrążenie i sukces... Prawie sukces, że tak powiem, nie! Ja pierdziela, ten helikopter jest głupi. Weź idź stąd, bo przegram przez ciebie. Nie chcę wpaść na tą beczkę, debilu. I wygrałem to, yeah! Jestem kozakiem. Dobra.
Jestem cały czas złoty, ale nie narobiłem w galoty, więc jestem w porządku. Teraz tak. Zostały dwa wyścigi, które trzeba byłoby zrobić. Jest tutaj eliminacja na okrążenia i misja policyjna. Natomiast w tym momencie mamy też eliminację oraz turnament, którego nie za bardzo lubię. Potem też turnament, turniej znaczy się single race, point to point, to też można byłoby zrobić. Tylko to trzeba wykonać. Być policjantem i wystarczy point to point zrobić i mamy cały tryb Hot Pursuit zrobiony. Jeżeli tak się zrobi. Jutro zaczniemy, jutro, no kolejnym razem, chociaż zobaczymy, czy jutro, nie mówię, że nie. Zrobimy sobie policję i lap knockout. Spróbujemy. A w kolejnych już partiach będziemy czyścić to. Tego nie będę poprawiał, bo nie mam na to czasu, chyba że już zrobię to już tak nie nagrywając. I myślę, że to będzie wszystko. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Do następnego. Cześć.